Witam Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj to mam chyba szokujące wiadomości, naprawdę, bo czegoś takiego to się nie spodziewałem. Ostatnio mieliśmy takie zjawisko, prawda, społeczne, o takim dobrym, powiedziałbym, wydźwięku, chociaż społecznie także nazywane to zjawisko było jako patologiczne, jako ekstremistyczne, jako złe, jako szkodliwe. Mówię tutaj o ruchu obrony granic. No strzegli granicy, no skoro Straż Graniczna nie strzegła, no to pojawił się ruch społeczny, który granicy strzegł. Ruch obrony granic. A teraz mamy, drodzy Państwo, coś takiego jak SZON Patrol. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście o czymś takim. Ja jestem tym przerażony, ja tego absolutnie nie popieram, drodzy Państwo. Jestem przerażony tym, co ci młodzi ludzie teraz wymyślili. Ale jest to poniekąd, powiedziałbym, odpowiedź na to, co się stało z naszą kulturą, dlaczego ta kultura jest tak upadła. Nie uważam, jak się mówi teraz oficjalnie, jak tutaj, jak jacyś psychologowie lewicowi się wypowiadają, że to jest prawicowe indoktrynowanie, drodzy Państwo. Tych samozwańczych strażników moralności, to są młodzi ludzie, to jest młodzież w wieku tam 15, 17, 18 lat, ale tych samozwańczych strażników moralności można poznać po odblaskowych kamizelkach i smartfonach w rękach. Są gotowi do robienia nagrań i fotografowania. Mają po kilkanaście lat i nazywają się łowcami szonów. Tutaj to słowo szon, gdyby ktoś nie wiedział, to jest skrót od tego, co byśmy na początku powiedzieli kur i, prawda, potem szon. Wśród młodzieży pojawił się nowy, niepokojący trend. Nastolatkowie zakładają odblaskowe kamizelki z napisem SZON Patrol i przechadzają się po ulicach i galeriach handlowych w poszukiwaniu dziewczyn, które ich zdaniem wyglądają lub zachowują się wyzywająco. Urządzają swoiste polowanie na nastolatki, które następnie nagrywają i fotografują. Wszystko zamieszczają później w sieci, okraszając przy tym niewybrednymi komentarzami. A więc ktoś zostaje napiętnowany, nazwany szonem, potem to wszystko idzie do sieci. W mediach społecznościowych te dzieciaki tam, czy ludzie są w stanie się odszukać jakoś, prawda? Następnie ta młodzież jest tam hejtowana na tych profilach. Podobno już się pojawiają pierwsze problemy tej natury, że ludzie czują się wykluczeni, czują się, prawda, skrzywdzeni i w poczuciu wstydu nazywani przez rówieśników szonami. No, nie chcę tutaj sugerować, co mogą sobie zrobić. Mogą sobie zrobić wszystko. Ale pojawiają się, drodzy Państwo, również konta analogiczne. To już nie jest, prawda, tylko piętnowanie tych nastolatek, bo nastolatków też się piętnuje. To są konta analogiczne z babiarzami lub jakby to powiedzieć, z takimi ciotkami. O, użyję tego słowa, żeby to wszystko było jasne. Także dzieje się, drodzy Państwo, bardzo dużo. Pojawiają się samozwańczy strażnicy moralności. Oni są, prawda, rozgoryczeni tym, że widzą te roznegliżowane dziewczyny gdzieś tam na ulicach. To im się nie podoba. Uważają, że to jest zbyt wulgarne, że taka jest kultura obecnie, że taka kultura przyszła z tego zachodu. Bo my musimy ten problem, drodzy Państwo, zrozumieć, jak on wygląda w ogóle u podstawy, bo to, co udało mi się wyczytać i wysłuchałem chyba trzech nagrań jakichś tam psychologów, jakieś kobiety się oczywiście lewicowe wypowiadały, które mówią, nie pozwólmy na to, żeby nasze córki zostały zaszczute przez tych ludzi, prawda? Bo tylko my będziemy o tym decydować, jak my się mamy ubierać. No to decydujcie, jak się będziecie ubierać, a nie jak się będziecie rozbierać, drodzy Państwo. No ja oczywiście mieszkam na pustkowiu i tutaj kontakt z ludźmi mam ograniczony, ale na przykład to, co widziałem ostatnio w Zakopanem, kiedy cała masa tych ludzi tam, dziewczyn oczywiście, w dużej mierze oczywiście eksponuje te swoje, nazwijmy to może, te swoje wdzięki w sposób już tak wulgarny, że dla wielu ludzi to już w zasadzie to już nie robi to żadnego wrażenia, prawda? Ale są jeszcze tacy, którzy mogą się poczuć zawstydzeni i urażeni, że ktoś taki na siłę poniekąd wciska mi ten widok, który, czy ja chcę, czy nie chcę, prawda, domaga się jakiejś obserwacji, to jest rzecz, która musi budzić naprawdę nasze obawy co do kultury, że ludzie zamiast dawać sobie coś, co mieli, co byłoby napędem, motorem, prawda, paliwem transcendującym, budowanym na trwałej refleksji, prawda, na dialogu, to urzeczowieni, uprzedmiotowieni przez ten świat zachodu, prawda, jak torebeczki, jak rzeczy na wystawie, same zachowują się w sposób, jakby to ich ciało, to ich zachowanie, ten ich ubiór wyzywający, bardzo często roznegliżowany i to nie tylko latem. Pamiętam, że widziałem kiedyś w zimę dziewczynę, która na siłę po prostu, prawda, musiała sobie odsłonić plecy, byleby tylko wyeksponować kawałek bioder, prawda, na których coś tam było napisane, prawda, nad paskiem u spodni, bardzo nisko zresztą gdzieś tam zsuniętych. To są niesmaczne widoki. Ja sam się czuję, drodzy Państwo, tym zawstydzony. Ja się czuję tym zawstydzony, ale to przyszło z zachodu, drodzy Państwo. Ci młodzi ludzie, którzy są teraz piętnowani przez swoich rówieśników, prawda, bo to musimy zrozumieć, ci młodzi ludzie uprzedmiotowieni, sformatowani poniekąd w tym lewicowym systemie neomarksistowskim, jak już powiedziałem, jak rzeczy, jak torebeczki na wystawie, ja podejrzewam, że oni nawet nie mają świadomości, słuchajcie. Dla nich to jest coś normalnego. Oni to widzą u celebrytów, u artystów na tych scenach, na tych estradach. Przecież wiecie Państwo, na czerwonym dywanie to widzą wszędzie. Każdy się sprzedaje jak tylko może, ale nie chcę tutaj mówić, że ten szon, prawda, Czy to szon, czy to nastolatka, czy to nastolatek, że to są tylko ci ludzie, którzy zachowują się wyzywająco, prawda, czy jak ciotki się zachowują, wiecie, o co chodzi, że to są tylko ci ludzie, że to jest tylko specjalny, specyficzny, ta, prawda, osobowość tego człowieka neomarksistowskiego. Nie! Drodzy Państwo, taki SZON Patrol to się powinien pojawić pod Sejmem. Niech się pojawi pod, prawda, siedzibą Rafała Trzaskowskiego. A jakim szonem jest na przykład Pazura, który się sprzedał przecież, bo tu mówimy o wszystkim, co się sprzedało, albo co się próbuje sprzedać. Oni chcą być jak towar, oni nie mają nic sobie do zaoferowania, bo co oni mają sobie dać? Oni są rzeczami, tu wszystko jest na sprzedaż, prawda? Wszystkim się handluje. Skoro nie mają ani żadnego zapału do robienia czegokolwiek, ani pasji życia, ani we łbie, prawda, nic nie zostało wytworzone w formie jakiejś lukratywnej idei kulturowej, no to mają tylko to, co mogą pokazać, czym się ktoś zachwyci, prawda, zachłyśnie. To będzie pożądane, to będzie podziwiane, a tu zostało piętnowane. Ale tych szonów jest pełno, ludzie drodzy. Jak piętnujemy coś, to piętnujmy to naokoło, prawda? To wszystko, co się sprzedaje. Co poszło na układ z systemem, byleby tylko swój interes zrobić, prawda? Co nam tu kit wciska. Przecież takich szonów na samym YouTubie to jest cała masa na tych głupkowatych kanałach, prawda? Które schlebiają ludzkiemu podziwowi, prawda? Co to są za szony? No zwykłe po prostu takie dziadostwo kulturowe. On zareklamuje wszystko, co mu tam dadzą, byle mu kasa spłynęła, prawda? Ludzi będzie oszukiwał, żeby od nich tam wyciągać, prawda, pieniądze, żeby go oglądali, będzie nawijał makaronu na uszy. Schlebianie ludzkiemu podziwowi jest aktem czystej pogardy. Więc ta sprawa jest, drodzy Państwo, bardzo ciekawa jako zjawisko kulturowe. Oczywiście nikt tego nie omawia w taki sposób jak Król Pustkowia, to zdajcie sobie sprawę, że nigdzie nie znajdziecie takiego komentarza do tego zjawiska. To jest problem bardzo rozległy, ale to jest upadek kultury naszej, który przychodzi z zachodu, bo tam to jest normą. Totalną normą, drodzy Państwo. Tamci wszyscy ludzie, którzy tak wyglądają, tak się zachowują. Ostatnio widziałem jakieś zdjęcie z czerwonego dywanu, a tam jakaś aktorka wielce znana, nie będę mówił kto, bo nie będę już tego rozgłaszał. Tu paseczek, tu paseczek, prawda, tu jakiś dzwoneczek, listek, prawda, tu sterczy, tu wystaje, wszystko widać. Mi to nie jest potrzebne, ja się tym brzydzę. Ja nie chcę takiej kobiety po prostu. Kiedyś kobiety, zobaczcie, jak pięknie wyglądały, nasze matki, prawda, w czasach PRL-u nic nie było, prawda? Nic nie było. Nie było się w co ubrać, a kobiety sobie szyły piękne suknie, wyglądały ładnie, wyglądały schludnie, były atrakcyjne, były normalne. No nie będę mówił jeszcze przecież kobiety z czasów dwudziestolecia międzywojennego albo z okresu wojennego w ogóle. Przecież to były piękne kobiety. To były piękne kobiety, ale szony tam też były, prawda? Które szły na układy z Niemcami, kolaboranci, prawda, też byli. W czasach PRL-u była milicja, prawda, obyczajowa.
Była, drodzy Państwo, mało kto pamięta. I to wcale nie było traktowanie ludzi z pogardą, tylko to było pilnowanie porządku, pilnowanie kultury. Tutaj kolega starszy ze wsi, <laughs> który tam już jest po 60 dobrze, to mi opowiadał, jak tutaj Gazik kiedyś po wsi gonił ciotki, słuchajcie, tak. No bo ciotki zdecydowały się, może inaczej, doprowadziły do zepsucia obyczajów na ulicy, czy to się tam dotykając, czy tam robiąc jakieś przeróżne rzeczy. O kulturę się, drodzy Państwo, powinno dbać. To jest po pierwsze. Bo my o tych sprawach mówić nie musimy. Wszyscy wiemy, że te sprawy są, prawda? Nikt nikomu nie zagląda do łóżka, nikt nie mówi, jak mamy sobie tam robić te rzeczy, róbmy sobie to, jak chcemy, no ale przede wszystkim tutaj, gdzie wychodzimy do świata, prawda, powinniśmy tworzyć społeczeństwo silne, mądre, w pełni świadome tego, że zniszczenie kultury poprzez uprzedmiotowienie tego człowieka, czyli zezwierzęcenie go po prostu totalne, doprowadzi nasz kraj do ruiny. Ale jak widać, lewakom na tym bardzo zależy, a w szczególności tym, którzy ostatecznie dzisiaj mówią o wolności jako o swobodzie robienia tego wszystkiego, co im się tam podoba. Ale ja pamiętam, drodzy Państwo, dawno temu to było, kiedy król Pustkowia, jako młody chłopak w ogóle, z długimi włosami do pasa, wyobraźcie sobie loki, nosiłem jeszcze wtedy spodnie takie obcisłe, na tak to nazwijmy, taka była moda i na koncerty się jeździło, prawda, przeróżne, mama zwęziła spodnie. No, ktoś mógł powiedzieć, że z tyłu to wyglądałem jak dziewczyna, ale przecież dziewczyną nie byłem, zdemoralizowany w gruncie rzeczy też nie byłem. Nie w takim stopniu, o jakim tutaj się mówi, o tej demoralizacji, że mamy strażników, prawda, moralności, obyczajów. Ale drodzy Państwo, byli tacy ludzie, którzy też byli w tamtym czasie takimi strażnikami. Na przykład skinheadzi. Bardzo często gonili tych ludzi z subkultur, którzy tam mieli długie włosy, prawda, nazywając ich satanistami, złem, obrzydliwym, prawda. No takie były czasy, drodzy Państwo. Każdy się musiał mierzyć z tym hejtem, który na niego spływał. Myśmy się ich nie bali, skinheadów. Myśmy stawiali im opór oczywiście, ale oni chodzili bardzo często z dezodorantami, prawda, i zapalniczka, żeby włosy ludziom palić. Przecież to były ataki bardzo ordynarne, no ale nikt sobie nie pozwolił w kaszę dmuchać, ale ja też byłem nazywany, pamiętam, drodzy Państwo, że nazywano mnie tak zwaną ciotą, bo tylko ciota mogła się tak ubrać, mogła tak wyglądać. Nie miało to nic wspólnego ze zjawiskiem, o którym dzisiaj Państwu opowiedziałem, ale mówię, ten problem tych szonów jest widoczny na całym świecie. A nastolatki są tylko ofiarą tego systemu. To są młodzi ludzie, którzy nie wiedzą, co robią w ogóle. Oni już zostali sprowadzeni do tak płytkiego rodzaju istnienia, egzystencji, prawda, że oni się już nad niczym nie zastanowią. Dla nich zachowywanie się w ten sposób, aby zrobić karierę, załatwić swój interes, sprzedać się, żeby coś tam osiągnąć, załatwić, czy nawet kraj swój wydać, prawda, następnie później, to dla nich to będzie normalność.
To będzie coś zwykłego. To jest problem bardzo złożony, naprawdę, za który nikt się nie bierze w tym kraju. Ale ja mówię, oni wszyscy powinni pójść tam pod ten Sejm. Tam jest najwięcej tych szonów. Taki SZON Patrol się tam powinien pojawić po prostu zwyczajnie. Tak, no a czemu by nie? Robić zdjęcia, fotografować, pokazywać. O, to jest Szon Józefaciuk, to jest Hołownia, to jest ten, prawda, to jest tamten, to jest jeszcze ktoś i największy szon. To wiemy, kto to jest. Tusk. No i co? Nie można by tego było tak zrobić? No nie można byłoby tego zrobić w ten sposób, bo to jest zakazane. A bycie szonem swego rodzaju tam, określonego rodzaju przez władzę, jest dozwolone i jest dopuszczalne. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.